Magdalena Kaleta, witam w wydarzeniach telewizji Masłów Info. Co dziś w programie? Wybory w marcu. Mieszkańcy Masłowa wybiorą nowego radnego. Powiemy o współpracy Kielc i podmiejskich gmin. O planach związanych z budową obwodnicy, która miałaby przebiegać przez gminę Masłów. Oraz o tym, ile ludzi przeprowadza się do Masłowa. W wydarzeniach także przegląd wydarzeń kulturalnych. Mieszkańcy sołectwa Masłów Pierwszy będą wybierać nowego radnego. Uzupełniające wybory do Rady Gminy odbędą się dwudziestego trzeciego marca. Głosowanie zarządziła wojewoda świętokrzyski po tym, jak mandat radnego Andrzeja Kułaka został wygaszony. To efekt wyroku sądowego za jazdę pod wpływem alkoholu.
Kandydaci na radnego sołectwa Masłów Pierwszy będą mieli czas na zgłoszenie swojej kandydatury do dwudziestego pierwszego lutego do północy. Mieszkańcy kandydatów na radnych poznają najpóźniej ósmego marca, bo do tego dnia będą musiały być już rozplakatowane obwieszczenia z ich listą. Kampania wyborcza potrwa do dwudziestego pierwszego marca, zaś samo głosowanie w niedzielę dwudziestego trzeciego marca będzie się odbywać w godzinach od ósmej do dwudziestej drugiej. Okręg wyborczy Masłów Pierwszy obejmuje trzy mandaty radnych. W uzupełniających wyborach mieszkańcy zdecydują, kto dołączy do radnych Małgorzaty Kozubek i Sylwestra Wojtyny, którzy reprezentują to sołectwo w Radzie.
Tymczasem w listopadzie odbędą się wybory samorządowe. Wtedy wybierać będziemy zarówno wójta, jak i Radę Gminy. Wśród kandydatów wymieniani są obecny wójt Ryszard Pazera, były dyrektor szkoły w Mąchocicach Scholasterii Tomasz Lato, dyrektor Kieleckiego Oddziału Banku Gospodarstwa Krajowego Andrzej Łach oraz były sekretarz Masłowa Bogusław Krukowski. Zmieniamy temat. Władze Kielc oraz jedenastu gmin, w tym Masłowa, podpisały porozumienie w sprawie realizacji zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Lokalne samorządy nie w pojedynkę, a wspólnie będą starały się pozyskiwać pieniądze na realizację istotnych inwestycji.
Przy pomocy zintegrowanych inwestycji terytorialnych gminy będą realizować wspólne przedsięwzięcia finansowane z pieniędzy unijnych. trzysta milionów złotych ma być wydane na projekty, które będą tworzone nie tylko dla mieszkańców wybranej gminy, ale także dla innych sąsiadujących. Chodzi o to, aby z efektów projektów w jednej gminie mogli też korzystać mieszkańcy innych gmin.
To wszystko, co zrobimy, ma służyć wzmocnieniu miasta oraz wzmocnieniu wszystkich poszczególnych gmin. Myślę, że taki efekt wzajemnej współpracy da na pewno elementy synergii i większego rozwoju. Mamy pieniądze, mamy organizację, Mamy również bardzo dużo pomysłów.
Uczymy się tej trudnej współpracy, to jest różnica pomiędzy skalą miasta Kielce a gmin sąsiadujących. Natomiast kierunek jest właściwy i wymagany przez Komisję Europejską, aby tworzyć wspólne projekty, aby widzieć te korzyści dla mieszkańców, nie tylko dzielić na Kielce i gminy, bo podróżujemy codziennie do pracy, mieszkamy pod Kielcami często i tworzyć takie wspólne, dobre projekty, czy transportowe, czy komunikacyjne, internetowe, czy też rekreacyjne.
Współpraca dotyczy dwunastu jednostek samorządu terytorialnego. Są to Kielce, Chęciny, Chmielnik, Daleszyce, Górno, Masłów, Miedziana Góra, Morawica, Piekoszów, Sitków, Kanowiny, Strawczyn oraz Zagnańsk. Gmina Górno liczy na wspólny projekt między innymi z Masłowem. Chodzi o zagospodarowanie zalewu w Cedzynie.
Gdzie tutaj wspólnie z gminami Kielce i gminą Masłów możemy wreszcie zagospodarować ten właśnie bardzo oczekiwany zbior, zbiornik dla mieszkańców i nie tylko naszych gmin, tylko przede wszystkim mieszkańców też Kielc.
W uroczystym podpisaniu porozumienia uczestniczyli przedstawiciele wszystkich samorządów, za wyjątkiem władz Chmielnika i Masłowa. Jak wyjaśniali kieleccy urzędnicy, porozumienie z władzami tych samorządów podpisano w innym terminie ze względu na inne obowiązki ich przedstawicieli. Nowa świetlica w Dolinie Marczakowej została uroczyście otwarta. Inwestycja za ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych ma służyć mieszkańcom miejscowości. Wkrótce rozpoczną się tam zajęcia dla młodzieży. Klucze będą miały też pani z nowo utworzonego koła gospodyń wiejskich.
Będzie pani świetliczanka, będą mogły dzieci przychodzić na różne zajęcia, tutaj młodzież.
Do tej pory w Dolinie Marczakowej nie było takiego miejsca.
Sami Państwo widzieliście i też doświadczaliście problemów. Nie było gdzie zrobić zebrania wiejskiego, spotkać się.
Przygotowania do inwestycji nie były jednak proste.
Były kontrowersje wokół budowy tego budynku. Od samego początku, począwszy od pozwolenia na budowę.
Budowa kosztowała czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące złotych, z czego dwieście dwa tysiące to dofinansowanie z programu rozwoju obszarów wiejskich. Świetlica jest otwarta, ale jeszcze nie wiadomo, kiedy dokładnie rozpoczną się w niej zajęcia.
To musi już pan wójt ustalić. Myślę, że w ciągu tygodnia już się sprawa wyjaśni, żeby to było wszystko prawnie. Oddamy klucze pani świetliczance, także będzie trzy dni w tygodniu, poniedziałek, środa i sobota.
Z budynku będą korzystały między innymi panie z koła gospodyń wiejskich, które w Dolinie Marczakowej powstało dwa miesiące temu.
Jesteśmy bardzo młodym kołem gospodyń wiejskich, ponieważ można powiedzieć, średnia wieku w naszym kole jest w granicach trzydziestu lat. Nie mamy pewnego zaplecza takiego w postaci naszych mam, bo jest to, tak jak żeśmy wspomniały, pierwsze koło gospodyń wiejskich, ale myślimy, że podołamy i damy radę.
Na otwarciu świetlicy pojawił się też mieszkaniec tej miejscowości, znany satyryk Stan Tutaj.
Co się tu porobiło? Teraz mamy tutaj wszyscy razem radośnie się, przez cały rok. A z kolei na przykład, bo będą wielcy goście przyjeżdżać tutaj, na przykład Lech Wałęsa, jakby przyjechał, by powiedział:
Nie chcę, ale muszę. I to będzie tak się dzieje, ja z siekierką latał nie będę. Ale kiedy Danko mówi nie chcę, to ja muszę.
I muszę tu być zawsze, zawsze uśmiechnięty. Gratuluję, wspaniały pomysł, żeby tu się coś działo i pod mocnym aniołem ostatni film był, żeby takie dantejskie rzeczy się nie, jak w tym filmie nie wyprawiały, to właśnie tutaj młodzież, dzieci niech się gromadzą, niech kultura się rozwija.
dziesięć tysięcy czterystu trzydziestu sześciu mieszkańców miała gmina Masłów w dwa tysiące trzynastym roku. To o dwudziestu dwóch więcej niż rok wcześniej. Tymczasem kielczanie wyprowadzający się z miasta coraz częściej wybierają inne gminy. Liderami są Morawica, Piekoszów i Miedziana Góra.
O ile w dwa tysiące drugim roku w Kielcach mieszkało ponad dwieście siedem tysięcy mieszkańców, tak na koniec dwa tysiące trzynastego roku było ich już tylko niespełna sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące. W tym samym czasie odwrotna tendencja notowana jest w gminach powiatu kieleckiego znajdujących się w sąsiedztwie Kielc. W dwa tysiące drugim roku w Masłowie mieszkało dziewięć tysięcy trzysta czterdzieści pięć osób, w dwa tysiące siódmym roku było ich już dziewięć tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem, w dwa tysiące dwunastym dziesięć tysięcy czterysta czternaście, a w dwa tysiące trzynastym dziesięć tysięcy czterysta trzydzieści sześć. Obecnie największym zainteresowaniem cieszą się trzy gminy powiatu kieleckiego: Morawica, gdzie w ciągu ostatniego roku przybyło prawie pięciuset mieszkańców, a także Piekoszów i Miedziana Góra.
Radni Masłowa uregulowali sprawę wydawania i finansowania posiłków dla osób ubogich. Problem pojawił się, kiedy z końcem roku wygasła ustawa o żywieniu, na mocy której pieniądze na dożywianie mogli otrzymywać potrzebujący. Okazało się, że rząd nie podjął w odpowiednim czasie decyzji o tym, co dalej z taką formą pomocy.
Decyzją radnych program dożywiania będzie kontynuowany, jednak podwyższone zostało kryterium dochodowe uprawniające do przyznania nieodpłatnej pomocy w zakresie dożywiania. Według zapisów uchwały taka pomoc może być przyznawana w formie posiłku, świadczenia pieniężnego na zakup posiłku lub żywności albo świadczenia rzeczowego w postaci produktów żywnościowych. Nowe kryterium dochodowe uprawniające do otrzymania pomocy to czterysta pięćdziesiąt sześć złotych na osobę w rodzinie, a w przypadku osoby samotnej jest to pięćset czterdzieści dwa złote, mówiła kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Masłowie Monika Dolezińska.
Podwyższenie kryterium dochodowego dotyczy tylko właśnie tego formy, nie wszystkich działań i wszystkich świadczeń pomocy społecznej, tylko, tylko tego zadania dożywiania dzieci i osób, osób dorosłych w formie tych zasiłków celowych.
Radni dopytywali, co z osobami, które w okresie od nowego roku do sesji dwudziestego trzeciego stycznia nie mogły liczyć na taką pomoc.
W przypadku, jeżeli osoby nie otrzymywały, a pokryły te koszty, wtedy możemy tym osobom nie dać, to znaczy dać pomoc w postaci zasiłku celowego na, na zwrot kosztów, jeżeli, jeżeli faktycznie te osoby korzystały. Nie ma to w formie niefinansowej, tylko w formie, w formie finansowej właśnie w tych zasiłkach celowych. Czyli wtedy osoby mogą się ubiegać o zwrot tych kosztów.
Szefowa Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Masłowie poinformowała też o nowym projekcie pod nazwą Schematom Stop, którego liderem jest Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Kielcach.
Będzie on realizowany w dwóch gminach, Bielinach i Masłowie. Celem jest między innymi pomoc dla rodzin zagrożonych wykluczeniem społecznym z powodu bezrobocia.
Projekt jest to projekt innowacyjny, który będzie obejmował pięć rodzin, ale to nie tak jak do tej pory jest w systemie pomocy społecznej i wynika to z ustawy, że obejmuje się pomocą głównie osobę, która przychodzi do nas. To znaczy poniekąd te działania też dotyczą całej rodziny, natomiast w tym projekcie mają być, ma być objęta cała rodzina, czyli ma być objęty, objęta żona, mąż i dzieci. I projekt skierowany jest do osób długotrwale bezrobotnych i do rodzin, które, rodzin wielodzietnych, bo to muszą być przynajmniej dwa problemy występujące w rodzinie.
Zarówno w Masłowie, jak i w Bielinach z projektu skorzysta po pięć rodzin.
Chcemy, żeby te osoby przystąpiły dobrowolnie, bo jeżeli one dobrowolnie wyrażą na tą zgodę, to wtedy z tymi, z tymi rodzinami da się coś zrobić. Nie będziemy czegoś im nakazywać, bo to musi być udział dobrowolny i to ich musi być wola, żeby te osoby chciały coś zmienić w swoim życiu.
Kieleccy urzędnicy przedstawili wstępne plany budowy wschodniej obwodnicy Kielc. Trasa miałaby przebiegać od Dąbrowy do Bilczy przez gminy Masłów, Daleszyce i część Kielc. Pieniądze miałyby pochodzić z Unii Europejskiej.
Wstępną koncepcję nowej obwodnicy Kielc przedstawiło Biuro Planowania Przestrzennego Urzędu Miasta w Kielcach.
Do budowy to jeszcze, że tak powiem, bardzo daleka droga. Na razie jesteśmy na etapie pozyskiwania czy budowy koalicji lokalnych samorządów, aby jakby lobbować za tą całą sprawą w ministerstwie i w rządzie, żeby po prostu znalazły się pieniądze na tą inwestycję.
Trasa miałaby zaczynać się w okolicach Dąbrowy i biec przez Masłów, Domaszowice, a następnie przez tereny Kielc i gminy Daleszyce do Bilczy. To bardzo wstępna koncepcja, podkreślają urzędnicy. Dodają, że są duże szanse na to, aby do budowy drogi doszło w ciągu najbliższych lat.
My jesteśmy optymistami i zakładamy, że przy dobrej woli wszystkich zainteresowanych stron jesteśmy to w stanie zrealizować do dwa tysiące dwudziestego roku.
Ale zgody nie ma. Przedstawione przez Urząd Miasta koncepcje nie podobają się wójtowi Masłowa. Ryszard Pazera wydał oświadczenie w tej sprawie, jednak słowa oburzenia skierował nie do autorów koncepcji, a do redakcji Echa Dnia, która jako jedna z wielu poinformowała o planach nowej inwestycji. Publikacja nowych proponowanych tras przebiegu bez wcześniejszych uzgodnień i konsultacji z gminą Masłów jest naganna i zawsze napotyka na stanowczy sprzeciw wójta gminy Masłów, jak również społeczności lokalnej, którą reprezentuje, napisał w oświadczeniu wójt Masłowa. Pan wójt krytykuje plany, bo nie przyszedł na spotkanie w tej sprawie, odpowiadają władze Kielc.
Wójtowie w większości podzielili entuzjazm. Pan wójt Pazera z Masłowa zgłosił pewne zastrzeżenia, ale wynika to z tego, że nie był obecny na spotkaniu, nie wie, że to jest dopiero pomysł, a szczegóły będą na pewno uzgadniane ze wszystkimi zainteresowanymi i pragnę uspokoić tych, co mają wątpliwości.
Budowa nowej drogi to nie zagrożenie, a szansa dla gmin, przekonują autorzy koncepcji.
Oczywiście każda droga, która przechodzi przez teren gminy, tnie działki, tnie pewne siedliska i tak dalej, Ale z drugiej strony taka nowa droga aktywizuje nam teren, podnosi oczywiście wartość działki, zwiększa dostępność do terenu, zwiększa atrakcyjność inwestycyjną gminy, co w konsekwencji przekłada się na tereny inwestycyjne, na potencjalne inwestycje, wpływy z podatków i tak dalej, i tak dalej.
Południowo-wschodnia obwodnica Kielc miałaby mieć około dwudziestu kilometrów.
Zima daje się we znaki. Problemów z kursowaniem autobusów, śliskimi i nieodśnieżonymi drogami było wiele. Pisaliśmy o tym w portalu Masłów Info. Nie brakowało ostatnio też awarii zasilania spowodowanych uszkodzeniami linii energetycznych. Tymczasem mieszkańcy alarmują, że niektóre drzewa pod ciężarem śniegu i lodu niebezpiecznie uginają się nad drogami. Kiedy można je wycinać? O tym sekretarz gminy.
My możemy, proszę Państwa, uruchomić straż i takie żeśmy robili czynności na Scholasterii, tutaj na Dolinie Marczakowej, ale tylko wtedy, gdy jest nagłe, że tak powiem, wywalenie drzewa na drogę, nagła rzecz. Pozostała rzecz w ten sposób jest, że zarządca drogi musi formalnie zgłaszać, czy jak drzewo jest, czy trzeba ustalić właściciela tego drzewa. Więc my, tak jak mówiąc krótko, tylko nagłe, czyli przeszkadza na drodze, to wtedy nie patrzymy na właściciela, usuwamy. A jeżeli już to nie jest nagła rzecz, to trzeba no, niestety usunąć, bo miałem później telefonu, bo jak zobaczyli, że strażacy tną, to następne osoby przyszły, dzwoniły, a może by jeszcze gdzieś wyciąć i tak dalej. Nie, tylko tam, gdzie zagraża, gdzie sołtys wcześniej uzgodni radny, żeby nie było problemu, że później delegacja do pana wójta czy do mnie tutaj do urzędu nie przychodziła z petycjami, że wycięto drzewo niezgodnie z procedurami.
Centrum Edukacyjne Szklany Dom w Ciekotach rozpoczęło rok Żeromskiego. Jak zapowiada kierownik ośrodka Krystyna Nowakowska, w ciągu całego roku odbędzie się wiele wykładów, warsztatów i pokazów filmowych. Całość zakończy się w październiku, w dniu urodzin pisarza.
Choć wydarzenia związane ze sto pięćdziesiątą rocznicą urodzin Stefana Żeromskiego już się rozpoczęły, właściwy projekt ma wystartować w maju.
Projekt będzie się nazywał Przestrzenie Stefana Żeromskiego. Taka dość pojemna nazwa, dlatego też, że chcemy wiele różnych działań zawrzeć w tym projekcie. To będzie taki projekt interdyscyplinarny. Będą warszta- będą warsztaty, będą wykłady, będą koncerty, będą różne prelekcje i będą projekcje filmowe.
Członkowie lokalnych zespołów, samorządowcy i zaproszeni goście wzięli udział w noworocznym Torcie Kultury. Impreza, która odbyła się w hali sportowej w Mąchocicach Scholasterii, zgromadziła tych, którzy działają na rzecz lokalnej kultury.
Za naszą wspólną pomyślność i za rozwój kultury naszej pięknej gminy Masłów. Wszystkiego najlepszego. Wiwat nam, niech żyją nam.
Spotkanie rozpoczęło się od pokrojenia ważącego kilkanaście kilogramów tortu. Cukiernicy przedstawili na nim książki z tytułami powieści Żeromskiego. W tym roku mija sto pięćdziesiąta rocznica jego urodzin.
Parafianie z Wiśniówki wzięli udział w królewskim orszaku w dniu Święta Trzech Króli. Królowie wraz z mieszkańcami wymaszerowali z trzech miejscowości w parafii: z Wiśniówki, Zabłocia i Kajetanowa.
Jest to po raz pierwszy taki pomysł. Ksiądz proboszcz naszej parafii po prostu dał taki pomysł, żeby taki orszak utworzyć i, i z tych trzech wiosek, Zabłocie, Kajetanów i, i Wiśniówka.
Zaproponował to ksiądz proboszcz. Państwo, nasi, nasi parafianie wyrazili chęć udziału w, taki, w takim orszaku. No i, no i po prostu się jakoś mobilizowaliśmy przez tydzień, bo to tylko tydzień mieliśmy.
Na koncert kolęd zaprosiły mieszkańców Woli Kopcowej członkinie Koła Gospodyń Wiejskich Kopcowianki. Oprócz nich wystąpili także najmłodsi. Był również konkurs śpiewania oraz wspólne kolędowanie. Znane polskie kolendy można było usłyszeć także podczas koncertu świątecznego, który odbył się w kościele parafialnym w Dąbrowie. Przed mieszkańcami tej miejscowości zaprezentowały się zespoły Dąbrowianki z Dąbrowy, a gościnnie także Kopcowianki z Woli Kopcowej oraz Wilkowianie z Wilkowa. Karnawałową zabawę dla dzieci zorganizowała Gminna Biblioteka Publiczna w Masłowie. Impreza poprowadzona przez Agencję Artystyczną odbyła się w siedzibie Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu. Dzieci bawiły się w rytmie ulubionych przebojów, brały też udział w konkursach i zabawach. Dzieci i młodzież ze szkół gminy Masłów, ale także grupy z Kielc wzięły udział w rajdzie tropami dzikich zwierząt, jaki odbył się na terenie Żeromszczyzny. Uczestnicy rajdu na czele z pracownikiem Świętokrzyskiego Parku Narodowego wyszli na trasę ze Szklanego Domu w kierunku Krajna.
Kończymy program. Przypominam, że bieżące relacje znajdą Państwo w portalu maslowinfo. Zapraszam na kolejne wydanie. Za dziś dziękuję, do zobaczenia.